Cześć, ja jestem Maciek, a to jest kanał Balotade. Dzisiejszym tematem będzie to, jak wrócić z koniem do pracy po dłuższej przerwie. Może być ona spowodowana kontuzją, naszą nieobecnością lub na przykład ciążą. Zaczynajmy! Jeśli Twój koń miał kilkumiesięczną przerwę w pracy pod siodłem, możesz być pewien, że jego kondycja uległa bardzo dużej zmianie. Dotyczy to również koni, która większość czasu spędzała na padoku. Oczywiście stały ruch w takiej formie jest bardzo korzystny i na pewno ułatwi szybszy powrót do pracy. Jednak wysiłek pod siodłem, pod ciężarem jeźdźca jest dla konia o wiele większy niż wielogodzinne chodzenie po padoku. O ile nie jest to duże trawiaste pastwisko, to wiele koni potrafi stać przez większą część spędzonego czasu na dworze. Ważne jest, aby nie mylić energii konia w pierwszych dniach po przerwie z jego faktyczną kondycją. To, że twój koń wydaje się chętny do pracy, próbuje przyspieszać czy nawet brykać, świadczy o tym, że chce się pozbyć nadmiaru zgromadzonej energii. Nie ma to nic wspólnego z gotowością jego organizmu na wzmożony wysiłek. Zanim jednak rozpoczniecie na nowo treningi lub w ich początkowej fazie, warto zwrócić uwagę na pewne rzeczy, dzięki czemu cały proces przebiegnie w sposób sprawny i bezpieczny. Przydatna może być wizyta weterynarza, szczególnie jeśli twój koń wraca do pracy pod siodłem po kontuzji czy innym urazie. To weterynarz po kontroli stanu zdrowia konia powinien dać ostateczne zielone światło do powrotu pod siodło i to z nim powinieneś konsultować plan pracy na najbliższe miesiące, czyli rodzaj i długość treningów, jakie koń będzie odbywał. Jeśli jednak nasz koń miał przerwę z innego powodu, ale była ona długa, to również zaleca się rutynową kontrolę weterynaryjną. Dobrym pomysłem jest również sprawdzenie stanu uzębienia i ewentualne tarnikowanie czy inny zabieg, jeśli mamy do czynienia z młodym koniem. Inną ważną rzeczą może się okazać wizyta kowala. Bez względu na to, czy nasz koń jest podkuwany, czy też zdecydowaliśmy się na zdjęcie podków na czas przerwy, to zanim praca pod siodłem ruszy pełną parą, powinniśmy upewnić się, że kopyta naszego konia są w dobrym stanie. Ok. Następną rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę, to dopasowanie sprzętu. Nawet jeśli będziemy używać dokładnie tego samego siodła, co przed przerwą, to powinniśmy się upewnić, że dalej pasuje ono na naszego konia i ewentualnie dokonać poprawek. Dlatego tak ważne jest, żeby każdy z jeźdźców posiadał chociaż podstawową wiedzę na temat dopasowania i umiał skontrolować to, jak leży siodło, dzięki czemu nie będzie trzeba za każdym razem wołać saddle fittera, ponieważ nie zawsze będzie to możliwe.
Wiele koni po dłuższym odpoczynku tyje, zmienia się również ich masa mięśniowa. Możliwe, że konieczna będzie zmiana rozstawu łęku bądź inna korekta. Pamiętaj, że nawet niewielkie niedopasowanie siodła może być powodem dyskomfortu dla konia i negatywnie wpłynąć na jego ruch i chęć do pracy. Przejdźmy do karmienia. W początkowej fazie, kiedy jazdy są stosunkowo krótkie, zmiana żywienia nie jest konieczna. W miarę jednak, jak wysiłek się zwiększa, trzeba się zastanowić nad zwiększeniem ilości podawanej paszy treściwej, której zadawanie zazwyczaj mocno się ogranicza, jeśli koń nie wykonuje żadnej pracy. W tej sytuacji trzeba jednak wziąć pod uwagę wiele rzeczy, takich jak kondycja naszego konia, przytył czy może stracił na wadze podczas przerwy, to jak wykorzystuje paszę i jak dużego wysiłku wymagają od niego jazdy. Dobrze, ale jak już wszystko sprawdziliśmy, no to jak stopniowo zacząć wracać do pracy pod siodłem? Zawsze warto zrobić sobie plan na pierwsze parę miesięcy, kiedy wznawiamy treningi. Nie znaczy to jednak, że później musimy się go sztywno trzymać. Nie można zapominać o zdrowym rozsądku i o dokładnym obserwowaniu naszego konia i tego, w jaki sposób reaguje na zwiększające się obciążenia. Jeśli widzimy nadmierną potliwość, potykanie się, ciężki oddech czy brak chęci do ruchu naprzód, są to wyraźne przesłanki do tego, aby zwolnić tempo. Układ oddechowy potrzebuje na ogół około 2 miesięcy, aby wrócić do swojej poprzedniej wydolności, a układ mięśniowo-szkieletowy nawet dłużej. Podstawą jest zrozumienie, że tutaj nie ma drogi na skróty i że odbudowa kondycji naszego konia będzie długim procesem wymagającym cierpliwości i regularności w działaniu. Całą pracę warto rozpocząć od lonżowania. Nie tylko sprawi, że pomoże mu pozbyć się nadmiaru energii w bezpieczny dla niego i dla nas sposób, do tego pomoże mu się przyzwyczaić do większego wysiłku, ale jeszcze bez ciężaru jeźdźca. Lonżowanie nie powinno trwać dłużej niż 10-15 minut, z co najmniej jedną zmianą kierunku w międzyczasie. Jeśli nasz koń wraca pod siodło po kontuzji stawu lub ścięgna, to mogą istnieć przeciwwskazania do lonżowania. Podczas lonżowania może wystąpić zbyt duże obciążenie nóg podczas pracy na małym kole. Powinniśmy wtedy skonsultować tę opcję z weterynarzem. Pierwsze jazdy pod siodłem. Jeśli mamy do czynienia ze starszym, doświadczonym koniem, który przed przerwą był od lat w regularnym treningu, to powtórne przyjęcie siodła i jeźdźca nie powinno stanowić dla niego problemu. Jeśli jednak pracujemy z młodym koniem, to bezpiecznie będzie oswajać go z sytuacją stopniowo. W tym celu możemy zakładać mu przez pierwsze kilka dni siodło do lonżowania. Innym dobrym pomysłem może być skorzystanie z karuzeli, jeśli w ogóle mamy do niej dostęp. Następnie możemy poprosić kogoś o pomoc i przytrzymanie konia, kiedy my przewiesimy się przez jego grzbiet. Jeśli koń nie reaguje nerwowo na przewieszanie, to możemy bezpiecznie wsiąść. Omówmy teraz pierwsze tygodnie pracy. Na tym etapie powinniśmy pracować tylko w niższych chodach i bardzo stopniowo zwiększać obciążenia. Przykładowy plan mógłby wyglądać tak.
Pierwsze 2 tygodnie 20 do 30 minut tempa przez 5-6 dni w tygodniu, najlepiej po długich, prostych liniach. Kolejne 3-4 tygodnie stopniowo dodajemy kłus, zaczynając od 5 minut z przerwami, np. 2 razy po 2,5 minuty. Po tym czasie koń powinien być w stanie kłusować już około 20 minut. Po około miesiącu możemy zacząć dodawać spokojny galop, zaczynając od kilku minut, 2-3 na przykład. Pamiętaj, aby przez pierwsze tygodnie jeździć po odpowiednio płytkim podłożu, to znaczy trawie lub piachu na ujeżdżalni. Ruch w głębokim piachu czy błocie jest niezwykle obciążający dla ścięgien i może doprowadzić do przeciążenia czy nawet urazu. Dbaj nie tylko o fizyczną, lecz również o psychiczną kondycję Twojego konia. I o to, by treningi nie były, w miarę możliwości, bardzo monotonne. Wykonuj często przejścia czy zmianę kierunku. Jeździ również na spacery w teren, jeśli masz w ogóle taką możliwość i jeśli jesteś pewien, że masz pełną kontrolę nad Twoim koniem poza ujeżdżalnią. Zwracaj też większą niż zazwyczaj uwagę na zachowanie Twojego konia, na jakiekolwiek oznaki, które mogłyby świadczyć o bólu czy dyskomforcie. Bardzo trudno jest zauważyć na pierwszy rzut oka ból mięśni czy zakwasy, lecz mogą one objawiać się w sztywności chodów, niemożliwości rozluźnienia grzbietu czy niechęcią do ruchu naprzód. Często brane są mylnie za lenistwo. Okej, to by było na tyle. Daj koniecznie znać w komentarzu, jak podobał Ci się ten film i zasubskrybuj kanał. Ja jestem Maciek, a to był kanał Balotade. Cześć!